Cześć, wracamy do chronologicznego przekopywania się przez Magicowy Lore. W tym materiale na warsztat biorę trzeci tom sagi Mirari i Kamahla, czyli Judgment, który towarzyszył wydaniu dodatku o tym samym tytule. Spełniający życzenia artefakt wreszcie trafił w ręce barbarzyńcy i jak możecie się spodziewać, nic dobrego z tego nie wyszło, a kontynent Otari pogrążył się w jeszcze większym chaosie. Kamahl pokonał pogrążonego w szaleństwie Chainera, który ostatnim tchnieniem poprosił go, by strzegł Mirari. Barbarzyńca rozsądnie wmontował okrągły artefakt w rękojeść swojego imponującego miecza, który, przypominam, miał być przekształconym kosturem samego Urzy. Biorąc pod uwagę, że Mirari zostało stworzone przez Karna, to taka kompatybilność tych dwóch przedmiotów wydaje się być co najmniej podejrzana. Uciekając z miasta, Kamahl ściera się z całym szeregiem opętanych pragnieniem wejścia w posiadanie Mirari przedstawicieli różnych frakcji. Ostatecznie opuszcza zrujnowane przez Chainera i najazd zakonu Cabal City i wraca do swojej rodzinnej wioski w górach Pardic. Miał nadzieję, że tam zazna odrobiny spokoju. Okazało się jednak, że to on ten spokój zrujnował. Znajdujący się pod wpływem Mirari Kamahl zaczął popadać w paranoję, zgodnie z którą wszyscy szykowali się do tego, żeby odebrać mu artefakt, co nie było do końca nieprawdą. Zarówno zakon, patriarcha Kabały, jak i pokonany, ale nie zabity Laquatus widzieli w Mirari swoją szansę na odzyskanie przewagi. Natomiast Kamahl zdecydowanie przesadził, decydując się zmobilizować barbarzyńców i przygotować defensywę przeciw spodziewanym wrażym najazdom. Zgodnie z prawem przodków, każdy mógł rzucić wyzwanie wodzom, a jeśli zwyciężył, mógł stać się liderem. W tym celu, chcąc jednocześnie udowodnić swoją własną potęgę i zyskać szacunek, zorganizował, nazwijmy to, turniej jednego aktora, na który ściągnął najwaleczniejszych spośród barbarzyńców. Pokonanie ośmiu elitarnych wojowników miało pomóc mu w przejęciu władzy nad barbarzyńskimi plemionami. Doprowadziło jednak do czegoś zupełnie odwrotnego – wojny domowej. Zarówno jego siostra, Jeska, jak i mentor Baltor starali się nad nim zapanować, ale pijany mocą Kamahl nie chciał ich słuchać i postanowił siłą zmusić tych, którzy się do niego nie przyłączyli, do zmiany zdania. Swoją drogą, skoro miał tak potężny artefakt w dłoniach, to nie do końca rozumiem, czemu nie rozwiązał problemu z jego pomocą. Raz, że mógł przecież użyć Mirari do przekonania pozostałych plemion, dwa, że mógł użyć Mirari do pokonania potencjalnych najeźdźców. Ale co ja tam wiem. O zdrowych zmysłach Kamahla świadczyć może chociażby fakt, że wygnał Jeskę, która starała się doprowadzić go do porządku. Jego siostra mimo to podjęła próbę uratowania sytuacji i postanowiła ukraść siejący spustoszenie w umyśle jej brata miecz. Plan uknuła wspólnie z Baltorem, ale żeby nie narażać również jego na wygnanie, znokautowała go, zanim ruszyła na poszukiwanie miecza.
Oczywiście wszystko poszło bardzo nie tak, bo Kamahl złapał Jeskę na gorącym uczynku, a na domiar złego w tym samym momencie zostało znalezione ciało Baltora. Przekonany o tym, że Jeska zabiła jego mistrza, Kamahl zadał jej morderczy cios, zanim sprawa zostaje do końca wyjaśniona. Tymczasem w tym właśnie momencie do wioski barbarzyńców wkraczają wojska zakonu, dowodzone przez komandor Iszę i oddziały Kabały pod dowództwem Fulli, czyli Braids. Co warto podkreślić, obie siły były manipulowane przez Merfolka, którego resztki sił były uwięzione przez cesarzową Lawan między dwoma wodnymi portalami. Kiedy jego wojska organizowały podkop, sam były już ambasador razem ze swoim minionem Burke mieszali gdzie się dało. Wszystkie starania Kamahla, by zjednoczyć plemiona barbarzyńców, nie były nawet w połowie tak skuteczne jak wizyta najeźdźców. Nie obyło się bez strat, ale waleczni mieszkańcy gór pokonali wrogie siły, a po fakcie podjęli decyzję o rzeczywistej współpracy w obliczu wspólnego wroga. Z kolei najsłynniejszy wojownik areny Cabal City postanowił, że nigdy więcej nie skorzysta już z miecza, który przyczynił się do śmierci jego siostry, która ku zdziwieniu wszystkich jednak nie umarła. Zadając teoretycznie śmiertelny cios, Kamahl skorzystał z mocy artefaktu, życząc sobie, by Jeska nie umarła, by mogła spłonąć w ogniach Firsa, co sprawiło, że znalazła się w katatonicznym stanie między życiem a śmiercią. I tu disclaimer. Firs jest reprezentującym czerwoną manę bogiem krasnoludów, do którego często odwołują się barbarzyńcy, a co ciekawe, zgodnie z legendą, to on pomógł Gae stworzyć Dominarię. W źródłach pojawia się również wzmianka, że był on tak naprawdę super potężnym wędrowcem. Jeska znajdowała się jednak na tyle złym stanie, że trzeba było szybko szukać dla niej pomocy. Pomocy, którą Kamahl postanowił znaleźć u jednego ze swoich towarzyszy broni na arenie, druida centaura Setona, zamieszkującego głębiny lasów Krosan. Na tę wyprawę wyrusza razem z Baltorem, który tak na wszelki wypadek zabiera ze sobą feralny miecz. Kabała, Zakon oraz Laquatus przyzywane przez Mirari ruszają ich tropem. To Merfolk jako pierwszy dogania parę barbarzyńców, natomiast Baltor skutecznie go opóźnia. Krasnolud stawia czoła stworzonemu przez Chainera z pomocą Mirari horrorowi, jakim był niemal niezniszczalny Burke. By go pokonać, Baltor wyzwolił zaklęcie, które zabiło ich obu, dając czas potrzebny na ucieczkę walczącemu o życie siostry Kamahlowi. Co nie powinno się udać, bo w leśnej zasadzce czekały morskie siły zgromadzone przez Laquatusa. Te jednak doszły do wniosku, że mają już dość tyrana i zdecydowanie bardziej odpowiada im styl rządzenia reprezentowany przez cesarzową Lawan. Pozostawiony sam sobie Laquatus wraca do Kabały i Zakonu, by tam dalej wykorzystywać swoje ambasadorskie talenty i negocjować z nimi sojusz. Kamahl dociera ostatecznie do Setona, który bierze się do roboty, podkreślając jednak, że sytuacja Jeski jest nie do pozazdroszczenia. Poradził też pogubionemu i pełnemu wewnętrznych rozterek barbarzyńcy, by udał się do serca Krosan i porozmawiał z druidką Fris. Fris jest przedstawicielką unikalnej dla Magica i Otarii rasy zwanej Nantuko, czyli myślących insektów wielkości ludzi, którym najbliżej chyba do gigantycznych modliszek. To ona właśnie pomaga Kamahlowi odnaleźć wewnętrzny spokój i harmonię oraz przechodzi z nim podstawowy trening na druida, sprawiając, że reprezentujący czerwoną manę chaotyczny barbarzyńca staje się zielonym druidem, który nawiązuje łączność z naturą.
Tymczasem siły podążające za Mirari przeżywają bardzo ciężkie chwile, bo im głębiej wkraczają do lasów Krosan, tym bardziej życie uprzykrzają im druidzi i Nantuko, co ostatecznie doprowadza do burzliwej dyskusji między Ishą, Braids i przedstawicielami morskich ludów, które dochodzą do wniosku, że cała wyprawa jest zmanipulowana przez Laquatusa i tak naprawdę nikt do końca nie wie, jaki jest jej cel. Postanawiają więc dać sobie siana i zawracają. Wszyscy za wyjątkiem samego pogrążonego w obsesji Laquatusa, który spędził na poszukiwaniach Mirari równie dużo czasu co sam Kamahl. Towarzyszy mu kilku najbardziej oddanych żołnierzy. To właśnie z powodu zbliżających się do obozu Setona przeciwników Kamahl porzuca trening, wracając do przyjaciela i siostry. Z dużym wysiłkiem rozprawia się z żołnierzami, ale naprzeciw niego staje nowy, przerażający przeciwnik, który początkowo wspierał jego walkę z Merfolami. Otóż wyobraźcie sobie, że Braids odnalazła w międzyczasie ciała Burke i Baltora i postanowiła je ożywić, łącząc je w jedno potężne zombie. Po czym wysłała owo zombie śladem Laquatusa i jego niedobitków, bo gdzieś w praniu okazało się, że w ramach swoich machinacji to Laquatus był odpowiedzialny za śmierć przywódcy zakonu. Braids udało się zachować na tyle dużo Baltora w Baltorze, by ten chciał wywrzeć zemstę na swoim zabójcy. Sęk w tym, że kiedy przyszło co do czego, obudziła się w nim również ta cząstka, która była Burkiem, stworzonym przez Mirrari potworem, którego jedynym celem była służba Laquatusowi. Dlatego zombie podjął walkę z Kamahlem, jednocześnie prosząc go o coup de grace. To nie była łatwa walka, ale świeżo upieczony druid zdołał wyjść z niej zwycięsko. Ostatecznie użył swojego miecza do przebicia Merfolka i skorzystał z mocy sfery, by go dobić. Mirari potęgował pragnienia i rezonował z mocą swoich właścicieli. Jako że Kamahl z barbarzyńcy stał się druidem, to z przebitego mieczem ciała ambasadora zaczęła natychmiast wyrastać bujna roślinność. I tak kończy się Judgment. Historia, która bardzo mocno osadzona jest w Color Wheel. Każdy z kolorów Magica ma tu silną reprezentację, a oś wydarzeń w dużej mierze opiera się o przemianę czerwonego Kamahla w tego zielonego. Brakuje mi tu natomiast odpowiedzi na szereg kluczowych pytań. Co z Jeską? Co dalej z Mirari, które teoretycznie miało zostać bezpiecznie ukryte w najgłębszych mrokach lasów Krosan? Co dalej z Patriarchą? Wszystkie te pytania muszą poczekać do następnego etapu opowieści, gdzie prześledzimy historię wydaną wraz z dodatkiem Onslaught.